Znasz anatomię, ale nie uczono cię o energii. A przecież to ona decyduje o leczeniu. Pacjent to nie jest tylko ciało. To przekonanie, to emocje, to intencja. I to właśnie one mogą blokować albo wspierać zdrowienie. Nie nauczono nas tego, a przecież w gabinecie działa nie tylko skalpel, ale też słowo, intencja, obecność, wsparcie. Jak mówił Neville Goddard, leczenie to nie eliminacja objawów, to przywrócenie harmonii. Spójrzcie, efekt placebo działa aż w 30%. Tak mówią badania, ale to jest aż 30%. Tak, zdarzyło mi się podać placebo. I za każdym razem, w zasadzie 8 na 10, albo takie mocne 7 na 10, dawało pożądany efekt. Naprawdę. I to nie efekt placebo, to jest, kochani, potęga świadomości. Tak wielką mamy moc. Zapisz to i zacznij traktować swoją obecność jako narzędzie leczenia. Tu uczymy się medycyny duszy.